Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj przyszła pora na kolejny makijaż. Ehm, makijaż właśnie taki czarno-zielono-brązowy. Jest to makijaż, który można bardzo szybko wykonać. Ja go Wam zaraz właśnie zademonstruję. Mam nadzieję, że Wam się e, spodoba. E, będzie kilka nowości u mnie, między innymi e, eyeliner z Maybelline, e, korektor e, z N Y X-a e, i kilka jeszcze e, innych rzeczy, między innymi właśnie e, tusz do rzęs Sensique i e, kredka Jumbo z N Y X-a. E, więc zapraszam Was serdecznie na makijaż. E, ja może zacznę od tego, że właśnie e, założę opaskę, żebyście lepiej e, widzieli, jak ten makijaż będzie wyglądał. E, przede wszystkim zaczynam od e, bazy e, i to będzie baza z e, e, Dax Cashmere Eyeshadow Base. Mm. Więc delikatnie nakładam, nakładam bazę. Rozprowadzam ją na całej powiece. Ja nigdy nie używam pot, ponieważ mnie często po wszystkich bazach szczypią oczy i troszeczkę ją przypudruję. Ja zawsze przypudrowuję wszelkie bazy, wtedy mi się cień utrzymuje lepiej. Oczywiście jeżeli macie jakieś takie połyskujące cienie, to polecam nie przypudrowywać, ponieważ wtedy efekt jest o wiele lepszy. I będę nakładać troszeczkę białej kredki z N Y X-a, ponieważ wtedy się lepiej na niej cienie trzymają. Ja pomogę swojej bazie. Ona jest dobra, ale lubię właśnie, jak ta kredka na mojej powiece się znajduje. Jak widzicie, bardzo nie barwi, zależy ile jej nałożymy. I teraz będę nakładała cienie z Flormaru. Jest to moja ulubiona kostka do, takie quattro do nakładania właśnie cieni. Bardzo dobrej jakości są te cienie, bardzo dobrze napigmentowane. Czasami nawet lepiej niż z Sleeka. Troszeczkę pod łuk brwiowy. Ja nie mam na razie pełnego makijażu twarzy, ponieważ zaraz będę Wam chciała pokazać krem B B z E-Naturalne, dlatego też na razie wykonam makijaż oka, dopiero później do Was wrócę z recenzją i testem właśnie tego, tego podkładu. Pędzelkiem, gdzieś mi tutaj, aha, jest. <laughs> Pędzelkiem H siedemdziesiąt cztery z Hakuro będę nakładała tą jasną część na załamanie powieki.
Żeby po prostu stworzyć taki cień i miejsce, gdzie będę dalej pracować moim cieniem. Cieniami w zasadzie, bo będzie ich kilka. Oczywiście wrócimy zaraz do paletki ze Sleeka, bo one też są bardzo dobre i fantastyczne do tego makijażu. Więc jak widzicie, ponownie nakładam. Tutaj będzie kilka warstw tego jasnego cienia. I teraz będę nakładała pędzelkiem Hakuro H siedemdziesiąt osiem, takim właśnie kuleczkowym, ten cień. I będę tworzyła takie V delikatne, żeby troszeczkę przyciemnić to oko. Jak widzicie, już mamy e, przyciemnione i Hakuro H siedemdziesiąt siedem będę rozcierać e, te granice, żeby to było, żeby to był taki bardziej płynny makijaż. I teraz e, będę używała paletki e, Sleeka e, i to jest e, Ultra Matte Darks e, i to jest wersja druga. I zaraz Wam pokażę, jakiego, z jakim cieniem będę pracować. E, przede wszystkim będę pracować z czarnym cieniem e, i tym tutaj zielonym. Piękne, przepiękne cienie i jeszcze powrócę do tego e, jasnego koloru. E, teraz używam pędzelka z Elfa i to będzie Elf Blending Eye, Eye Brush. Eye Brush. Otrzepuję i używam czerni do przyciemnienia mojego makijażu. Słuchajcie, to jest makijaż teoretycznie wieczorowy. Ja go używam tak naprawdę też na co dzień, na jakieś wyjścia większe, jeżeli naprawdę mam wenę na ten makijaż. Także tutaj dowolność. Jeżeli chcecie, możecie go, możecie go zarówno wykorzystać na właśnie większe wyjścia, a jeżeli jesteście brunetkami tak jak ja, to także Wam się spodoba ten makijaż na co dzień. Teraz używam tego jasnego cienia. Bardzo fajna jest ta paletka i to jest naprawdę jedna z moich ulubionych paletek. Trochę Wam przybliżę może. I dla rozświetlenia kącika będę używać takiej paletki z Lovely. Ona jest dostępna w Rossmannie. I będę używać tego tutaj e, drobnego cienia. Nadal będę używać swojego e, Hakuro H siedemdziesiąt.
Widzicie, bardzo ładnie rozświetla kącik. Dołożę może tutaj. I kredką z N Y Xa, tą Jumbo w kolorze Milky, będę jeszcze bardziej rozjaśniała ten kącik tutaj. Jak widzicie, daje naprawdę bardzo fajny efekt, ale żeby nie przesadzić, to daję ją też na linię wodną, żeby mi właśnie utrzymała kolejną kredkę, którą będę używać. Jest to moja ulubiona kredka do rozjaśniania. Jest to e, Rimmel w kolorze zero siedemdziesiąt jeden, zero siedemdziesiąt jeden Pure White. E, I będę troszeczkę jeszcze bardziej rozjaśniać linię wodną. Bardzo fajny efekt daje ta kredka. E, I zielonym kolorem teraz będę pracować e, i to jest bardzo fajny pędzel, jeżeli szukacie dobrego pędzla, jeśli chodzi o kopytko. To jest Maestro trzysta osiemdziesiąt. I tak się prezentuje. Jest taki skośny i bardzo fajnie nakłada cienie w kącikach. Ja będę używać tego zielonego cienia. Odrobinkę dosłownie, żeby nie przesadzić. Tutaj dodaję takiej głębi. Wszystko razem blenduję, żeby się właśnie zlało. I ponownie i ostatni raz używam jasnego cienia z tej paletki, żeby właśnie kolorki się dobrze ze sobą zgrały. Kolejnym krokiem będzie wykorzystanie tego brązu. Możecie z paletki, którą macie, jeśli chodzi o Flormar, albo właśnie tej paletki Darks. Używam tego brązowego cienia i tutaj zaznaczam granice rzęs. Jest to bardzo prosty makijaż, możecie zawsze sobie zmoczyć swój pędzelek, jeżeli macie ochotę. I poprawiam kredką, żeby efekt był jeszcze bardziej ciekawy. I teraz będę ostatni krok wykonywać, to jest black eyeliner, to jest z Maybelline, bardzo fajny, do tego jest dołączony świetny pędzelek, którym będę dzisiaj operować. Taki, zaraz Wam pokażę dokładniej, taki skośny, skośny, drobniutki pędzelek. Maczam troszeczkę mojego eyelinera. Wystarczy nam naprawdę odrobina tego eyelinera, żeby właśnie wykonać kreskę. Teraz Wam trochę może zbliżę. Ja zaczynam od tej środkowej części, żeby tutaj skupić swój eyeliner i ewentualnie go rozprowadzać.
Bardzo łatwo jest zrobić kreskę tym pędzelkiem. Oczywiście musimy odpowiednio nabrać eyeliner. Doprowadzam do zewnętrznego kącika. I teraz będę robiła jaskółkę. Oczywiście gdybym Wam nie tłumaczyła, to ten makijaż bym wykonała pewnie w mniej niż dziesięć minut. Pociągam tą kreskę tutaj, żeby ten cały makijaż się ze sobą wstopił. Tutaj też jeszcze dokładnie. E, I teraz e, użyję Teraz użyję tuszu do rzęs, <laughs> czyli końcóweczka. E, ja używam e, Sensique X X L Volume. E, jest to e, maskara, która jest w kolorze czarnym oczywiście. E, od niedawna ją kupiłam, więc też nie za bardzo mogę się o niej wypowiadać, natomiast zrobię Wam test. E, z tego co wiem, to ona się nie kruszy. Nosiłam ją, e, mam ją około trzech dni chyba, jakoś tak. I muszę Wam powiedzieć, że jestem strasznie z niej zadowolona, bo za osiem złotych, słuchajcie, nie oszukujmy się, ale jest to bardzo dobra cena. Makijaż jest gotowy. Jesteśmy gotowe do wyjścia. Ja tylko ostatnie poprawki, wiadomo, fryzura. I tak się u mnie prezentował e, makijaż oka, który dla Was wykonałam. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i przyda. Jest to naprawdę prosty w wykonaniu, wystarczy troszeczkę wprawy w operowaniu e, cieniami i e, odpowiednie trzy cztery pędzelki e, i jesteśmy gotowe do wyjścia. Także w następnym filmiku oczywiście już nie będę się przebierać, wiadomo, <laughs> żeby nie robić sobie tutaj em, dodatkowych problemów. E, I e, wracam do Was z testem na żywo krem B B z E Naturalne. Do zobaczenia, kochani, pa pa!